Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was serdecznie dzisiaj. Mamy dzisiaj sobotę. Poranek sobotni, jest dzisiaj pochmurnie. I co? Przyszłam Wam, ja jeszcze taka nieogarnięta jestem. Wzięłam się właśnie za sprzątanie domu. A zobaczcie, <laughs> co tutaj się dzieje u nas.
Mama!
Cześć! Cześć! Dzień dobry wszystkim pracującym i nadzorującym. <laughs> Zobaczcie, co tu się dzieje. Co? A ciebie zapomniałam. Dzień dobry, Iga.
Cześć.
Mama zapomniała o Igusi. Także dzisiaj myjemy ogrodzenie. Myjemy ogrodzenie, usuwamy chwasty, trochę tej trawy jest, więc wygląda to już bardzo, bardzo kiepsko. A jeszcze raz, Igusia, co tam? Nic, a co robisz? Sprzątasz? Sprzątasz, tak?
Do tego dojdziemy na razie.
No, także to tak to wygląda. Będzie usunięta ta trawa, wszystko co jest naokoło tego ogrodzenia i będzie karczerem umyte to ogrodzenie. No, pewnie będzie bardzo duża różnica, bo ono jest takie obrośnięte i mchem i jest ogólnie okurzone od tej drogi, więc zobaczycie etap końcowy. Dobra, ja ogarniam trochę dom w dalszym ciągu, idę zobaczę, jak tam im idą prace. Kurczę, no co to jest? Jeszcze tu trawa jest. O, zaczynają karczerem myć. Widzę. Ach. Kurczę, jaka różnica, co? Uczycie się po kolei, dziewczyny?
Potem ja.
Czekaj, a Mika i Igusiu, poczekaj chwilkę.
Ale różnica jest, co?
No to już zarośnięte jest.
No, ale jeszcze kamień, nie?
No na razie górę one myją, nie?
Aha. A to też te słupy też, nie?
No te słupy też trzeba z góry, tylko że one tutaj są na dole, niech myją.
No.
A później ja.
A dziewczyny każda po kolei próbuje, tak?
No.
Tak, ale musisz tata mnie przybliżyć teraz.
Mhm.
Poczekaj, no poczekaj.
I co dziewczyny, jak? Już więcej nie przyjedziecie na wakacje?
Fajnie. Przyjedziemy.
<laughs> Ale jest różnica, super to wygląda, nie?
No. Mogę? Lepiej.
Naprawdę. Ale mamy duszno na podwórku. Dziewczynki właśnie zjadły obiad, jesteśmy już po obiedzie. Ja w końcu skończyłam ogarniać dom, więc już mam na dzisiaj spokój. Idę zobaczyć, jak tam idą prace. Idę zobaczyć, jak tam idą prace, jeżeli chodzi o ogrodzenie. O, super. Nie ma już trawy. Nie ma już trawy, ale tutaj to jest akurat przed tym naszym ogrodzeniem brzydko wyłożona ta płyta. Znaczy tu akurat nie jest wyłożona płyta, ale zobaczcie, ile mchu. Jak my tutaj mieszkamy już 4 lata, to w sumie ani razu tego płotu nie myliśmy, więc pierwsze nasze mycie tego ogrodzenia. Ale super to wygląda, jest mega różnica. Nie wiem, czy mnie będzie słychać. No, super.
Jest tutaj już ten etap ogrodzenia zrobiony. Jest kurczę mega, mega różnica. Te kamienie są znacznie inne kolorystycznie i tutaj już nie mamy trawy. Co prawda to takie brzydkie jest trochę, bo tutaj coś tu, no, coś takiego sterczy, tutaj już jest inaczej, tam jeszcze inaczej, ale to jest do zrobienia, żeby było właśnie równo, tak jak w tamtym roku chyba. O, tutaj jeszcze nam został parking do garażu, wjazd do garażu, parking, no, zrobić, tylko że tutaj najpierw, dzisiaj już na pewno nie, ale tutaj musimy po prostu obciąć, o, tak do tego płotu, do tego kamienia tą roślinkę i wtedy będzie można znowu umyć właśnie w dalszej części tutaj ten płot. Ale to tak jak mówię, to już nie dzisiaj. Marcin się dzisiaj wyjątkowo napracował. <laughs> My właśnie wracamy ze sklepu.
Idź sama, no idź sama.
Z Igusią wracamy i z tym panem też wracamy ze sklepu. <laughs> I się zastanawiamy, czyj to taki ładny płot kamienny jest taki, kurczę, nówka prawie. Nie?
No.
Fajny, nie? Ten płot. Trochę tutaj brzydko.
Płot.
Nie płot, Bożeż, no ogrodzenie.
Płot ze sztachetami.
<laughs> Płot no ze sztachet. Nie no, pomyliłam się, dobra, ogrodzenie. Ale to takie jest brzydkie na dole, nie?
No to trzeba zrobić.
Wyrównać. Super, fajnie.
Wybrać i zalać.
Ładnie ci to wyszło, powiem ci szczerze. No.
Jeszcze to nie cały.
No nie całe, bo jeszcze tutaj zostało.
Jeszcze przed garażem.
Przed garażem.
Efekt jednego umycia.
O właśnie, no jest taka różnica, co to jest, kamień, czy co to jest?
No kamień.
No ten kamień też musimy właśnie umyć, żeby był efekt taki, jak ten jeden jest. A nie, to ja już mówiłam o tym, że to trzeba obciąć i ten <laughs> płot, <laughs> to ogrodzenie, <laughs> te ogrodzenie właśnie jeszcze tutaj dalej umyć i będzie git.
To trzeba wyciąć. A nie to jest. Krowy jeszcze trzeba puścić.
No i oczywiście jeszcze oprócz ogrodzenia jest jeszcze kostka bardzo brzydka. O Jezus.
Chociaż
Też do umycia.
do wymiany.
Do wymiany, wymiana wymianą, ale zobacz, zobacz jak tutaj W tym miejscu gdzieś, o, tylko parę kostek zostało umytych i jaka jest różnica. I to tak wziąłeś, tylko tak raz przejechałeś. Ej, ale zobacz, jak ty wybrudziłeś moje lampy solarne i liście w ogóle kwiatów.
No bo zapomniałem i już mogłem to skończyć.
Zobacz, jakie to jest brudne. To trzeba tym węża i spodlać kwiatki i wtedy to jakoś spłukać, nie?
Masz.
Możesz położyć na stół. Marcin wczoraj zrobił ciasto na pizzę. Ma być super ekstra pizza włoska. Zobaczymy, jak mu to wyjdzie. Więc idziemy. Będę pomocą kuchenną. Ale ja mam włosy straszne, umyte. No i idziemy robić tą pizzę. Posiedzimy sobie jeszcze, a jutro zabieramy dziewczyny do tego. Jutro zabieramy dziewczyny na święto kolorów do Lęborka, więc też będzie zabawa. Maś, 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 a ta czekoladki już je. Maś.
Dobre?
Dobra czekoladka? No.
Jedz szybko, bo się roztopi.
Także pewnie w jednym filmiku będzie dzisiejszy dzień i jutro też tam krótka transmisja ze Święta Kolorów. Jak tam się dziewczyny bawiły. My właśnie zajadamy się pizzą. Już prawie końcówki tej pizzy. Tu jest nasza z papryczkami chili. Dziewczyny mają taką capricciosę. A jak dziewczynki smakuje? Dobro wujek zrobił pizzę?
Mhm.
Amela, potwierdzasz?
Tak.
No to super. To my zajadamy się dalej. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was dzisiaj w te niedzielne popołudnie. Tak jak mówiłam Wam wczoraj w filmiku, znaczy w tym, w sumie vlog będzie jeden, ale wczoraj Wam mówiłam, że dzisiaj przyjedziemy z dziewczynkami na dzień Święta Kolorów. My już jesteśmy w Lęborku. Nic tutaj się na razie nie dzieje, jest jakiś pompowany zamek, ale na placu nikogo nie ma w sumie. Nie ma nikogo. Iga, powoli. Chodź, daj rączkę. Iga, daj rękę mi. Daj rękę. Wow.
Daj rękę. Daj rękę, bo samochody jeżdżą. Daj mi rękę, potem...
Iga zobaczyła już nam...
Chodź, idziemy. Daj rączkę.
Chodź. Daj rękę. Iga zobaczyła już zamek pompowany, więc nie będzie zbytnio spokoju z nią.
Daj rękę. Chodź.
Na razie jest pusto.
Z biblioteki na przykład, czy tam z czegoś.
Dziewczyny już mają zakupiony proszek. Jakie, pokażcie, macie kolory?
Pomarańczowy.
Pomarańczowy, niebieski i zielony. A Iga ma balonika.
Ciąga zaraz wyrwie to.
Chodźcie! Ona przy spodenkach ma.
Pomachaj, tato.
10, 9, 7, 5, 4, 2, 1, góra! No i super, po raz pierwszy jesteśmy pokolorowani. Ale dobra, nie rozchodzimy się jeszcze. Ja was zapytam, znacie Belgijkę? A macie ochotę zatańczyć? Tutaj ktoś zaczyna i robimy takie duże kółeczko. Potrzebuję dwóch dziewczyn, czy też parę, która tutaj zacznie, się ustawi pod Belgijkę. Mamy, mamy?
Sypcie jeszcze!
Dwie odważne? Dawajcie Belgijkę, umiesz tańczyć Belgijkę?
Milena, sypcie.
No proszę cię, dobra. Ja raz puszczę, żebyście sobie przypomnieli, o co chodzi po
Jak ta mama?
Ja się załapałam.
Iga!
Mam się czym
Rozetrzyj to! Nie! Mama.
Fajnie jest? Fajnie jest? Mama kolorowa? Mama kolorowa jest? A ty też kolorowa jesteś. Ale co ty chcesz?
Dziewczyny! Jak jest?
Jak Igusia wygląda? Ja też. No. Iga ma ospę!
Jeszcze raz głośno, gotowi? No to liczymy od 10 do 1. 10, 9, 7, 5, 4, 3, 2, 1, góra! No i poleciało.
My teraz zeszliśmy trochę na lody. Jedziemy do domu, nie dziewczyny? Jedziemy?
Ja chcę jeszcze marakuję.
Nie, już jedziemy do domu.
Mama.
Na obiad. My już wracamy, jesteśmy po... Co? O. Jak dziewczyny było?
Fajnie.
Co?
Fajnie.
Fajnie było?
Tak.
Czy niezadowolone jesteście?
Zadowolona.
Igusia, teraz możesz cześć powiedzieć. Fajnie było, nie?
Tak.
Wracamy teraz do domu. Odpalamy karczera. Tym, co wczoraj <laughs> myliśmy płot. Nie płot, tylko <laughs> ogrodzenie. I dziewczyny pod karczer idziecie.
Idziemy!
My już wróciliśmy do domu. Powoli się każdy kąpie. Dziewczynki. O, Michalina już jest. Jesteś czysta już, nie? Amela jeszcze czeka na swoją kolej. Ale ty koszulkę masz fajną, ci powiem. Fajna jest koszulka, czarna i takie się fajne kolory na niej zrobiły. Ja też mam czarną, ale takich kolorów nie mam. No, także tym miłym akcentem kończymy dwudniowy filmik. Oczywiście zachęcam Was do... O, ja jeszcze tutaj jestem kolorowa. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Odwiedzajcie nas, oglądajcie. Mam nadzieję, że te filmiki będą co jakiś krótki czas ciągle wstawiane. Nie będzie już takiej dłuższej przerwy. Także Do miłego zobaczenia. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. I co? Do następnego razu. Do zobaczenia.